Nie, absolutnie.
Kapuś, kapuś.
Kapuś jestem, kapuś.
Albo zrobimy z tego szejka z pizzy.
Mogłam wziąć blender, byśmy zblendowały.
Zblendowały, no.
To jest wina Stradoma, bo ostatnio podała mi za lekko.
Gdybym miała nagrywać to na bieżąco, to byłoby u mnie sporo negatywnych myśli na pewno.
Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marty. Standardowo witam się z wami ja, czyli Klaudia, i standardowo wita się z wami Marta.
Ja, czyli Marta.
Powiedz, gdzie jesteśmy, co tu robimy i z kim gramy.
Jesteśmy na Stadionie Hutnika w Warszawie. Będziemy grały mecz ligowy, szósta kolejka drugiej Ligi Kobiet z KKP Warszawa.
Wiesz co, doszłam do wniosku, że ja się ciebie pytam, gdzie jesteśmy, co tu robimy i z kim gramy. No to co tu robimy i z kim gramy?
Na razie stoimy i nagrywamy.
A, no dobra, okej. A co ty się tak seflunisz, powiedz?
Nowe wydanie.
<laughs> Nowy image. Martusia będzie miała proste ząbki niedługo.
Przede wszystkim zgryz.
Zgryz. A przeszkadzał ci tak, miałaś ładny zgryz.
Wiesz co, to już był problem taki, że sobie jedynki zgryzałam do tego momentu, że mi się kruszyły, nie było jak nadbudować. Nie wiem, czy widzów to interesuje, ale tak ze względów zdrowotnych też trzeba było to wykonać.
Na pewno. Na pewno. A zobacz, kogo my tu mamy.
Pani Karolina się znalazła, witamy.
Znalazłam, ja się zgubiłam znowu. Ty masz aparat!
Dlaczego?
Kiedy założyłaś?
W czwartek.
O, no ale się pięknie seplenisz.
No.
No, mówiłam, że się pięknie sepleni. A ty miałaś aparat?
Taki ruchomy, zdejmowany.
A, dobra.
Czyli nie udzielisz mi rad na temat aparatu?
Nie, no powiem, będzie boleć na pewno.
Na razie boli.
No.
Na pewno nie możesz nic ostrego, nic takiego, znaczy ostrego, kanciastego jeść, typu orzechy, twardego przede wszystkim.
Wiesz co, na razie to tylko płyny.
Na pewno problem też jest go utrzymać w czystości.
No. Także dzisiaj będzie pizza po meczu, taka, którą lubię, bo sama zamawiałam, to wiem.
No, wpłynie.
No ale ja nie zjem, nie zjem, niestety.
Pizza wpłynie będzie dla ciebie. Albo zrobimy z tego szejka z pizzy.
Mogłam wziąć blender, byśmy zblendowały.
Zblendowały, no. Byśmy zblendowały. Sos możesz sobie zjeść, na przykład. Poradziłam Marcie, żeby nie brała na pewno żółtego, bo to wygląda, jakby miała żółte zęby. Nie?
Ale wzięłam takie, co będą pasowały do stroju. I co? Lecimy dalej do szatni.
Lecimy.
Ile się spóźnimy?
No kurczę, 13 po 8 minut. Nie, one nie były. Nie, absolutnie.
Kapuś, kapuś.
Kapuś jestem, kapuś.
To nie ja.
No jak nie jest 13 po, a ty wchodzisz?
Znaczy, ale nie przeze mnie.
A przez kogo?
A przez kogo?
No był korek u mnie, jak się wyjeżdża.
No to przez ciebie.
To dlaczego nie wyjechałaś 8 minut wcześniej?
No bo czekałam na Oliwię.
To dlaczego nie umówiłaś się z nią 8 minut wcześniej? Ty, no ale wiesz, żarty żartami, ale zawsze ty się spóźniasz.
Nie zawsze.
No jak nie?
No nie.
Na ostatnie 6 wyjazdów 7 razy na ciebie czekamy.
Na 6 wyjazdów czekamy 7 razy.
Dobra. Zgadza się, sport.
Dobry, nie? Dobry. Co oglądasz?
Zagubieni. Polecam.
A czemu nie chciałaś wcześniej ze mną oglądać, żebyśmy byli teraz na bieżąco w jednym momencie?
Bo nie miałam czasu.
Ta, nie miałaś czasu. Ty po prostu nie wierzysz w to, co ja polecam, dopóki nie zobaczysz kawałka. Taka jesteś. Klaudusia, a dzisiaj co robisz?
Gram.
A w co?
Tony'ego Hawka. O kurde. Przyszłaś już. Spadł mi.
Jak sobie radzisz?
Najwięcej miałam 20 coś tysięcy. Ale nie mogę ogarnąć, w którą stronę się kręci, żeby było najwięcej punktów.
A na jaką konsolę to jest?
No właśnie, Martusia, to chyba pytanie do ciebie, bo to twoja konsolka.
No bo chciałam, żebyś powiedziała, że to moja je.
No, to twoja. I powiedz, gdzie kupiłaś?
Daję ci zabawki. Nie powiem, gdzie kupiłam, bo mi AliExpress za to nie zapłacił.
A,
Ale Klaudusia gra w Tony'ego Hawka trójkę na PlayStation.
tak.
Kiedy ostatnio w to grałaś? Ile lat miałaś?
Nie wiem, w 86 chyba ostatni raz.
A to wyszło w 90 którymś, nie mogłaś w to grać w 86.
<clears throat> No, ja grałam.
Czemu kłamiesz? Okłamujesz widzów.
Dawno, bardzo dawno temu co grałam. O! Zobacz, ile punktów zdobyłam. Za jednym pociągnięciem, pa. Pyk.
Wiesz co, no i tak nie widać na kamerce. A jak byłaś gówniakiem, to miałaś PlayStation?
No. Miałam. PS2.
A PS2 dopiero. A jakieś ulubione gry pamiętasz?
Herkules. Nie wiem, czy nie... Nie, Ojciec Chrzestny to nie, ale coś podobnego do Ojca Chrzestnego.
A w GTA grałaś dopiero na PC-cie?
Tak. Nie miałam na PlayStation. Niestety. FIFA nawet nie miałam na PlayStation.
Co ty gadasz?
No nie. Niestety. Król Lew. O, Króla Lwa grałam. I dalej nie pamiętam. Miałam trochę tych gier, ale nie pamiętam.
Ale jak to w FIFA nie miałaś?
No nie miałam. Miałam tylko na PC-ta.
Ja pamiętam, dostałam, znaczy nie dostałam, tylko tata mi kupił PlayStation 2.
No.
Wymęczyłam go, ale nie pamiętam, czy ja musiałam coś do tego dołożyć, czy nie, ale w każdym razie pojechaliśmy do Auchan i kupiliśmy i w zestawie była FIFA 2008 08.
Jej. Pierwszą, jaką grałam, to 2006.
A pierwsza, w jaką grałam, to było 9.9 na PlayStation.
Ojej.
Braciszek zamówił, jeszcze się tak zamawiało, że były spisy takie gier w gazetce i się dzwoniło. I się przez telefon zamawiało. A to był jakiś rok 2000, nie, pierwszy i nie mieli FIFA tej aktualnej na stanie, dlatego kupiliśmy 9.9, bo to wtedy nie było co wybrzydzać.
Ojej.
Takie czasy.
To były czasy.
Nie śpimy. Księżniczko, pokażesz te zdjęcia?
Wstawaj, wstawaj.
Pokażę.
Co?
Później, później. Później.
Maja, co ty za sesję miałaś? Opowiadaj.
A, to nie mam co opowiadać. Taką zdjęciową przed meczem ze Szczecinem. Wszyscy bieli, więc...
Ale ty już nie pajacuj, tak?
Nie bądź taka skromna.
No, to prezent był od mamy po prostu z okazji tego, że się obroniłam, no to taka niespodzianka, bo też nie wiedziałam.
Nie bądź taka skromna. Taka pannica.
I po prostu taka sesja zdjęciowa, no całkiem fajnie się bawiłam. Dziękuję, mamo. <laughs> No mama też się załapała, więc chyba taka niespodzianka dla obu.
A pokażesz widzom zdjęcia? Jakiekolwiek?
No, możecie też wejść na Instagrama do Julity.
Ja pokażę, ja mam zapisane.
Myślę, że dla niej też to będzie fajne. A to musiałabym tam poszperać, jak znaleźć.
Dobra, to jeszcze opowiedz. Dlaczego jesteś takim wojskowym brutalem? Już masz dwie żółte kartki.
To jest wina Stradoma.
Bo jest głodna.
<laughs> To jest wina Stradoma, bo ostatnio podała mi za lekko i po prostu dziewczyna mi wyprzedziła i wtedy ją nadepnęłam. A jeszcze Marce powiem ci ciekawostkę, że miałam wtedy te buty, co masz ty, więc jakby jej to nie mogło boleć, nie? Jak ją nadepnęłam, także...
I Stradom, żeby nie było jej głupio, to potem sama kartkę zarobiła.
Nie, Stradom została pierwsza.
To jeszcze tylko brakuje Kaśki, nie? Ale Kaśka to jak już pójdzie, to po czerwo. Ona się w żółte nie bawi, nie?
Z nogami.
Ona się na żółte nie bawi, ty. Ona albo tak, albo tak, ty. Nie ma jakichś żółtych po środku, nie? Nie no, bez takich.
Kochani, jesteśmy na miejscu i przed chwilą ustaliłam, że Klaudia nie pamięta naszej ostatniej wizyty tutaj, a ona była dla Klaudii dosyć ważna, bo ty, Klaudia, wracałaś wtedy.
A, pierwszy mecz po kontuzji, racja, tak.
Tak. No, ile to wtedy było? 1,5 roku?
1,5 roku, no. To był jakoś... To było wiosną? Wiosną.
Chyba tak, chyba...
Nie.
Nie wiem, nie jestem pewna, ale było brzydko.
A wiem, że padało.
Tak.
<laughs> Padało, było błotko, bo trzeba było wchodzić na taką górkę nagrywać. I ja tam tak miałam problem. <laughs> Się ześlizgiwałam.
No, generalnie pogoda nie rozpieszczała tego dnia.
Nie rozpieszczała, no. Ale tak, racja, bez kitu. Zastanawiałam się, co to jest za boisko właśnie, bo pamiętałam obieg dookoła, ale nie pamiętam, z kim tu graliśmy i co to był za mecz w ogóle.
No i to też było z tą samą drużyną, no wtedy Diamenty, teraz KKP.
Racja.
No.
No, trochę czasu temu. <laughs>
Pamiętasz ten dzień, jak to było? Chyba taka zesrana trochę byłaś, nie?
No, oczywiście. <laughs> No wiesz, weszłam tak w mecz w sumie chyba wtedy już tak prawie na 100%. To był taki pierwszy raz założyłam koszulkę Wisły <laughs> na mecz, no.
No. O tak, no. Fajnie, był z tego vlog, także tam gdzieś w rogu macie podlinkowane.
Tak, Marta na pewno nagrywała. Pamiętam zdjęcie na tym, na wejściu moje
Tak, było na miniaturce.
na miniaturce w
Tak. Ja pamiętam też, że na tą bramkę tutaj właśnie miałam dwie takie sytuacje, że dostałam dobrą piłkę, ale jakoś ona mi się podbiła i nie mogłam z tego dobrze uderzyć. I to wyglądało bardzo frajersko.
Ola, jaki problem dzisiaj występuje? Bo już stwierdziłaś, że jest.
Co ja?
Jaki problem dzisiaj występuje z twoją fryzurą?
Właśnie taki, że nie mam tej fryzury. Nie ma Weroniki, naszej fryzjerki. No i trener będzie krzyczał, że poprawiam włosy w trakcie meczu ciągle.
A czy uważasz, że bezpodstawnie trener krzyczy?
Bezpodstawnie, on zawsze na mnie krzyczy bezpodstawnie, jak świry, no wiem, no. Podstawnie. <laughs> Podstawnie na mnie krzyczy. No co mam zrobić? Ściąć na łyso? Dlatego nikt mi tutaj nie chce uczesać, bo nikt nie umie. Jak może Maja umieć sobie sama zrobić, a komuś nie?
Marysia, ludzie chcą cię oglądać, ja cię wykorzystam przy okazji.
Dlaczego? Czemu mnie wykorzystujesz?
Bo jestem świeżo upieczoną aparatką, ty jesteś już po... Musisz mi udzielić jakiś rad, co można, czego nie można.
Nie można żuć gumy. To w moim przypadku nie było przestrzegane, ale pomijmy to. Musisz sobie dokładnie czyścić taką malutką szczoteczką.
O, mam.
To dobrze. No i co jeszcze? I dbać i nosić.
Marysia, ty nie masz aparatu?
No nie mam.
A jak długo już nie masz? Bo Ola dzisiaj była w szoku, że ty nie masz aparatu.
Z pół roku. <laughs>
To samo jej powiedziałam.
I nosić wyciągi.
Co to jest?
To są te takie gumeczki, które się zakłada na różne ząbki.
Ale ja nie mam jeszcze dołu, to jak?
Znaczy, no to jeszcze nie, ale będziesz musiała.
Okej. A jak długo miałaś w ogóle?
Ja powinna mieć w ogóle 1,5 roku, ale zachorowałam i mi przepadła wizyta i nosiłam ponad 2 lata. No. I ja nie chciałam zdejmować, więc mi pasowało fakt, że mogę go dłużej nosić. I teraz się ze mnie Kordi zawsze śmieje, że mam zęby jak koń, bo się odzwyczaiła, więc nie pozdro.
Dobra, a jeszcze jedna sprawa, zmieńmy troszkę temat.
Tak.
Masz swojego fana na Twitterze. Czy możesz pozdrowić?
Pan na Twitterze? Tak, serdecznie pozdrawiam fana na Twitterze. Nie widziałam, o co tam chodzi, bo nie mam Twittera, ale sprawdzę.
I w tym momencie jesteśmy już kilka dni po meczu. I się zastanawiałam, czy podsumowanie nagrywać jeszcze na bieżąco, czy nagrywać tutaj. I gdybym nagrała to na bieżąco, na pewno by to było bardzo negatywne podsumowanie, pełne negatywnych odczuć moich właśnie subiektywnych, bo przegrałyśmy 0-2. Nie stworzyłyśmy sobie w zasadzie dobrej sytuacji. Tworzyłyśmy fajne akcje, potrafiłyśmy nieźle wyjść spod pressingu, natomiast pod bramką rywalek ciężko mi powiedzieć nawet, czego tu brakowało, bo chyba podejmowania odpowiednich decyzji, może trochę umiejętności piłkarskich. W każdym razie nie możemy powiedzieć, żebyśmy jakikolwiek groźny strzał na bramkę warszawianek oddały. Myślę, że dobrze też się broniłyśmy przed ich atakami przez dużą część meczu. Natomiast one sobie kilka takich sytuacji stworzyły. Tam nas ratowała Doris, albo też Doris Fajnie wychodziła, zapobiegając w ogóle jakiejś groźnej akcji. Ale fakt jest taki, że KKP miało też rzut karny, który Doris wybroniła. Dobitka była niecelna, no bo strzał w słupek to strzał niecelny. Z tego udało nam się wyjść i kiedy wydawało się, że już ta sytuacja może być takim kopem do przodu dla nas, trochę nas napędzić, no to nic takiego się nie stało. A w końcówce najpierw niefortunny samobój, potem no słabo to wygląda, ale po prostu mocno walczyłyśmy, więc już zbrakło sił, żeby do tej dziewczyny dojść i dajemy sobie strzelić bramkę na 0-2. I tak jak powiedziałam na początku, gdybym miała nagrywać to na bieżąco, to byłoby u mnie sporo negatywnych myśli i na pewno dużo gorzej bym ten mecz oceniała niż po czasie. No bo jestem tylko człowiekiem i też gdzieś tam mnie boli, że ja nie dostałam szansy, nie mogłam w żaden sposób już na boisku wpłynąć na ten wynik. I niby wiem, że ja już jestem po swoim, nazwijmy to, prime grania, ale jakieś tam ambicje jeszcze mam, chętnie bym zagrała, chętnie bym pomogła koleżankom, nawet jeżeli wiedziałam, że nie będę miała siły, bo byłam chora, coś mi się działo na płucach i jeden sprint i ja już nie mogę złapać oddechu. Ale mimo wszystko myślę, że każdy, kto trenuje, no to chce grać. A jak tej gry nie otrzymuje, no to po prostu pojawia się jakaś tam frustracja tutaj podbita tym, że to był nasz siódmy mecz bez zwycięstwa z rzędu, bo liczę jeszcze ostatni mecz poprzedniego sezonu. Na swoim koncie w tym sezonie mamy tylko 2 punkty po 2 remisach. Gdzieś nam ciągle czegoś braknie. Kiedy się już może wydawać, że to tyle w końcu przepchniemy, no to kolejny mecz, gdzie tego nie przepychamy niestety. Nie będę ukrywać, że pojawia się u mnie, nie mówię o swoich koleżankach, ale u mnie takie zniechęcenie, troszkę przybicie tym, że nie idzie i nam, i mi indywidualnie. Natomiast tyle czasu no to i poświęcamy, i poświęcam. Tak bardzo ważna jest to część naszego, mojego życia, że nie można teraz odpuszczać, trzeba iść dalej, walczyć i wierzyć w to, że to zwycięstwo zaraz przyjdzie. A teraz będziemy kończyć maraton Beniaminków. Przyjedzie do nas Słupczanka Słupca, czyli zespół, który wygrał swoją trzecią ligę. Ponownie wiemy, czego się mniej więcej spodziewać.
Wiemy, jak mniej więcej możemy przeciwnika ukąsić, tylko pozostaje kwestia, żeby to wykonać. Mam nadzieję, że nie zamuliłam Was za bardzo swoim ponurym gadaniem. Dziękuję, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to może warto rozważyć kliknięcie tego przycisku teraz. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał. I widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!